Siemano widzowie, dzisiaj sobie obejrzymy coś nowego, bo Once i straszne historie. I ja to już oglądałem, to jest fajne. E, fajne animacje robią, polecam. E, no dobra, zobaczmy to. Duchy w metrze.
Chcecie tysiąc dolarów dziennie,
Aj.
a potem tysiąc.
Codziennie jeździłam na uczelnię metrem. Pewnego dnia siedziałam w tylnym wagonie przy wyjściu, a tuż obok mnie siedział starszy mężczyzna.
No, niektórzy tak robią.
Gdy pociąg się zatrzymał, a drzwi naprzeciwko mnie otworzyły się, ktoś nagle wszedł do wagonu, ale zamkniętym wejściem tuż koło mnie. Przecież te drzwi były zamknięte, więc jak ktoś mógł nimi wejść?
No właśnie.
Do dziś pamiętam bardzo dokładnie ten moment, gdy spojrzałam w bok i dostrzegłam mężczyznę w swetrze ze ślepym spojrzeniem.
O ja.
Nagle starszy mężczyzna siedzący obok mnie powiedział: musisz pamiętać, aby zawsze udawać, że go tu nie ma.
No fajne, fajne. Dobra, może coś takiego e, trochę starszego, albo, albo nie, bo to jest za długie, to coś... E, o, to jest fajne. Może to. Szpital.
Mam na imię Eli, a to wydarzyło się dokładnie dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku, gdy miałam dwadzieścia jeden lat.
O, to niedawno dość.
Skręciłam kostkę i siedziałam w poczekalni na ostrym dyżurze. Nie działo się nic nadzwyczajnego, dopóki nie usiadł obok mnie pewien mężczyzna. Wyglądał na około czterdzieści lat. Jego włosy i broda były zaniedbane i śmierdział, jakby nie mył się od kilku dni.
Hmm.
Mężczyzna był wpatrzony w telefon. Zawsze byłam trochę wścibska i wtedy wyszło mi to na dobre, jak zobaczyłam, co robi na swoim telefonie.
Co pan robi?
Pisał z kimś o imieniu Dave.
<laughs>
Napisał do niego wiadomość o treści: siedzi obok mnie fajna dziewczyna.
Dave. Mhm.
Na co Dave odpisał: wiesz co robić. Byłam przestraszona. Mężczyzna napisał mu: spotkajmy się w aucie, po czym wstał i odszedł.
Też bym był. Spotkajmy się.
Na szczęście po dosłownie minucie przyszła pielęgniarka i wywołała mnie po nazwisku. Weszłam do gabinetu i opowiedziałam o wszystkim lekarzowi, a ten zadzwonił na policję. Gdy przyjechali na miejsce, zatrzymali tego mężczyznę wraz z inną osobą, którą prawdopodobnie był Dave.
O ja.
Policja znalazła w kieszeni mężczyzny broń. Parę dni później w wiadomościach informowali, że mężczyźni uciekli z więzienia ponad dwa lata temu.
Ale przepraszam, przepraszam. To wygląda jak Auschwitz, a Auschwitz to jest nazistowski obóz. Był podczas drugiej wojny światowej. No ale dobra.
Odbywali karę za liczne porwania i kradzieże.
Mhm. No fajne, fajne. Hmm. Hmm, co by tutaj...
Hmm. Może to. Bo tutaj... Ej, reklama. Dobra. Karma. Że karma wraca.
To wydarzyło się, gdy miałam trzynaście lat. Wraz z rodzicami i dziadkami mieszkałam w bardzo starym domu, który miał prawie sto lat.
Ale duży pies.
Mój wujek z ciocią często nas odwiedzali. Mieszkaliśmy w dość niebezpiecznej dzielnicy, więc założyliśmy kamery.
Pies tak jak ty.
Dom miał duży taras na parterze. Pewnego dnia, gdy wróciłam ze spaceru ze swoim jedenastoletnim labradorem, zastałam w domu bardzo nieprzyjemną atmosferę. Zignorowałam kłótnię rodziny i poszłam spotkać się z koleżanką. Następnego dnia ponownie zastałam kłócącą się rodzinę. Nie obchodziły mnie za bardzo ich batalie, więc poszłam odrabiać lekcje. Gdy następnego dnia się obudziłam, w salonie zastałam najbardziej przerażający widok w moim życiu. Zobaczyłam mojego psa, który był martwy, a obok niego leżał jakiś mężczyzna, również nie żył. Chciałam krzyczeć, ale nie mogłam wydusić z siebie nawet jęku. Wszędzie
No tak się czasem ma, że nie można z siebie wydusić jęku, jak się coś mega strasznego zobaczy.
była krew. Natychmiast pobiegłam obudzić rodziców. Tata zadzwonił na policję, a ta przyjechała w niecałe pięć minut. Na miejsce przyjechała również karetka. Policjant zaczął nas przesłuchiwać. Na miejscu zbrodni nie było żadnych narzędzi. Dopiero po przejrzeniu kamer zobaczyliśmy, jak mężczyzna przeskakuje przez ogrodzenie, a następnie dźga nożem szczekającego na niego psa. Nagle jakaś niewyjaśniona siła zaczęła nim targać.
Co to mogło być?
Mężczyzna próbował się bronić, ale nie wiedział jak. Dzień później udaliśmy się z rodzicami do hinduskiej świątyni. Poprosiliśmy o pomoc mnicha, a gdy ten przyjechał do naszego domu, zaczął odprawiać jakieś rytuały. Nagle mnich przemówił. Ona jest wściekła. Ona was strzeże. Początkowo byliśmy zdziwieni, ale to, co powiedział nam potem, przeraziło nas. Okazało się, że zanim kupiliśmy nasz dom, mieszkała w nim piętnastoletnia dziewczynka, która została brutalnie zaatakowana i wykorzystana przez tego samego mężczyznę, który zabił naszego psa.
Mhm, co wam powiedział?
Wyprowadziliśmy się jak najszybciej, a niedługo później sprzedaliśmy dom po bardzo atrakcyjnej cenie.
I dobrze, i dobrze. Hmm. Hmm, to? Zdjęcie.
To wydarzyło się, gdy chodziłam jeszcze do szkoły. Pewnego dnia dwie koleżanki z mojej klasy skoczyły z dachu wysokiego budynku.
O ja nie, nie.
Cała szkoła w żałobie zastanawiała się, dlaczego to zrobiły. Parę dni później dostaliśmy zdjęcia z naszej wycieczki klasowej. Gdy przyjrzeliśmy się bliżej, dostrzegliśmy coś niepokojącego. Wszyscy byli przerażeni, niektórzy krzyczeli, a inni płakali.
No.
To było okropne.
Gdy ja spojrzałam na zdjęcie, przeszły mnie ciarki. Na zdjęciu obie dziewczyny, które skoczyły z dachu, stały obok siebie, a ich oczy były skierowane do góry w dokładnie to samo miejsce. Czy można było temu zapobiec? Nasza nauczycielka zdecydowała się spalić wszystkie zdjęcia. Macie pomysł, na co mogły patrzeć?
Nie wiem, no na ptaki? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Mm, mm. O, może to? Dwa miesiące temu.
Historia jest o najbardziej przerażającym śnie, jakiego w życiu doświadczyłam.
Mój najbardziej przerażający sen był o lalkach, które się ruszały.
W tym śnie siedziałam w mojej klasie w liceum. Nagle usłyszałam rozmowę moich koleżanek. Rozmawiały o tym, że naszą szkołę nawiedziły złe demony, które potrafią przybrać postać człowieka. Po chwili zaczęły rozmawiać ciszej i ostrożniej, zupełnie tak, jakby obgadywały jakiś plan.
Mhm.
Wyłapałam parę słów świadczących o tym, że planują odprawić egzorcyzmy. Drzwi klasy były zamknięte. Stałam pośrodku sali, czując ogromny strach, ale gdy ktoś uderzył w drzwi, uświadomiłam sobie, że to tylko sen. Hej, to przecież sen! To przecież tylko sen!
Mm, to przecież tylko sen.
Po chwili koleżanki przestały rozmawiać i skierowały swoje przerażające spojrzenia na mnie. Wtedy jedna z nich powiedziała do mnie: ty może i śnisz, ale my nie.
Mm. Mm. O, też to możemy obejrzeć.
Gdy miałem jedenaście lat, mój tata zabrał na wakacje mnie i moje siostry do dużego, pięknego domu pośrodku niczego. Mimo to dom był trochę straszny, a sąsiedzi zachowywali się czasem bardzo dziwnie. Gdy zapadł zmrok, wyjrzałem przez okno. Ujrzałem wtedy starszą kobietę, która była cała we krwi.
Mm.
Stała za oknem i wpatrywała się we mnie, wydając z siebie dziwne dźwięki.
A takie? Nie wiem. <laughs> Próbowałem.
Myślałem, że to mój tata lub siostry próbują mnie wystraszyć i sobie ze mnie żartują. Następnego dnia, gdy kładłem się spać, zobaczyłem tą samą kobietę, tyle że tym razem stała w moim pokoju. Krzyknąłem, a wtedy ona mnie chwyciła. Na szczęście udało mi się uwolnić i natychmiast pobiegłem do łazienki.
Ja bym nie wydał z siebie nawet jęku.
Ani mój tata, ani siostry nie słyszeli mojego krzyku. Myślałem, że umrę, ale przypomniałem sobie, że mam przy sobie swój telefon. Zasięg był bardzo słaby, jednak udało mi się zadzwonić na policję, która przyjechała dość szybko. Złapali kobietę i zakuli ją w kajdanki.
Mhm.
Okazało się, że kobieta porywała dzieci, a od jakiegoś czasu mieszkała w naszej szopie. Nikt z nas nie zdawał sobie z tego sprawy.
Mhm. Jakieś krótsze może. O, cztery miesiące temu może to.
Moja ciocia niedawno się przeprowadziła.
No.
Lokalizacja nie była zbyt dobra, ale blok był niedawno wybudowany i prawie nikt tam się jeszcze nie wprowadził. Po wprowadzeniu się moja ciocia i wujek praktycznie każdej nocy słyszeli głośne kroki z piętra nad nimi. Co noc nie dawało im to spać przez ponad miesiąc. Ciocia w końcu nie wytrzymała i postanowiła zwrócić sąsiadom uwagę. Nikt jednak nie otwierał drzwi. W
Ale skurczybyki chodzą se, nie dając komuś spać.
końcu poszła do ochrony budynku i zapytała, czy ktoś mieszka w tym mieszkaniu. Ochroniarz nie wiedział, ale
Jak kurde nie wiedział? Pracuje tam, a nie wie, nie orientuje się?
stwierdził, że skoro nikt nie otwiera, to pewnie jest puste. Moja mama powiedziała jej, że mógł być to złodziej lub jakieś zwierzę dostało się do środka. Ciocia ponownie poszła do ochrony i powiedziała o naszych podejrzeniach. Tej nocy ochroniarz poszedł do mieszkania i całe je przeszukał, ale w środku nikogo nie było. Nie było również żadnych śladów włamania. Coraz głośniejsze dźwięki nie przestały uprzykrzać życia mojej cioci.
Mhm.
Zaczęła czuć czyjąś obecność, więc postanowiła zwrócić się z pomocą do medium. Ta rozejrzała się po mieszkaniu, zamknęła oczy, po czym nagle powiedziała: Musicie stąd uciekać, wyprowadźcie się stąd jak najszybciej.
Tysiąc złotych.
O czym pani mówi? Zapytała ciocia. Mieli mnóstwo pracy przy przeprowadzce i nie mieli siły ani czasu znowu się tym zajmować, jednak dalsze słowa medium przekonały ich do tego. Te dźwięki to duchy, jednak nie dochodzą one z pomieszczenia nad wami, a z waszego sufitu. Chodzą po nim do góry nogami.
No, fajna, nawet straszna. To mi się podobało. Oczywiście tutaj są straszniejsze, ale nie chciałem takich mega strasznych. Na przykład, o, to już oglądałem i nie mogłem przez to spać, ale yy, no, jeżeli chcecie dalej, bo fajne to jest. No i jeżeli dalej chcecie, to yy, zostawcie dużo lajków. Yy, no i wbijajcie na mój gamingowy, możecie też wbijać tutaj na kanał Onesie. Elo.